Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych rozpoczął się w Wadowicach uroczystą mszą świętą w Bazylice Ofiarowania Najświętszej Marii Panny.
Ale przede wszystkim również pamiętamy o żołnierzach wyklętych, o tych, którzy byli nazywani, są nazywani żołnierzami niezłomnymi. Przez długi czas blisko siedemdziesiąt tysięcy żołnierzy, którzy byli oszołomieni tym, iż nowa reprezentacja sił, które wkraczały na teren Polski, wyzwalając tę ziemię, jednocześnie zabierały je w nową niewolę. I dlatego w sposób szczególny modlimy się, byśmy byli prawdziwie ludźmi wolnymi, by pamiętać o tym, że godność w ludzkich sercach nie powinna być nigdy zniewolona. I tak musimy żyć, abyśmy byli wolnymi, abyśmy byli w pełni konsekwentni w swojej odpowiedzialności za wolność, która również zostaje nam dana.
Po mszy świętej licznie zebrani mieszkańcy ziemi wadowickiej w asyście pocztów sztandarowych przeszli pod pomnik katyński na Placu Solidarności, gdzie złożono kwiaty i zapalono znicze.
Proszę Państwa o przyjęcie postawy zasadniczej. Odśpiewamy hymn państwowy. Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy.
Co nam obca przemoc wzięła, szablą obierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Pragnę serdecznie powitać w imieniu wszystkich organizatorów N S Z Z Solidarność, Klubu Prawa i Sprawiedliwości oraz Klubu Gazety Polskiej w Wadowicach na y, uroczystości poświęconej żołnierzom wyklętym.
Michał Siwiec, Cielebon.
Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych obchodzimy od lat pięciu, ale była to inicjatywa poległego pod Smoleńskiem przed pięciu laty prezydenta świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego i środowisk niepodległościowych, w tym coraz mniej licznych kombatantów tego właśnie wielkiego powstańczego zrywu narodu polskiego przeciwko komunistycznej okupacji. Bo przecież dzisiaj już nie ma wśród nas zmarłych w ostatnich latach podporucznika Jana Starowicza, podporucznika Mariana Pióry, podporucznika Izydora Żuka i wielu, wielu innych. Po kolei odchodzą pełnić najwyższą służbę na swojej ostatniej warcie u tronu Najwyższego. Wcześniej swoje najlepsze lata oddali Rzeczpospolitej, służąc jej wbrew nadziei, kiedy Polskę zalała noc czerwonego totalitaryzmu. Wadowiccy wyklęci, czy wyklęci związani z ziemią wadowicką, choć w zasadzie powinniśmy mówić niezłomni, bo to jest piękniejsze słowo, ono bardziej oddaje rzeczywisty charakter tego oporu przeciwko komunistycznemu najazdowi, ale przyjęło się, że wyklęci, więc będę też używał tego sformułowania. Rzeczywiście zapisali piękne karty w historii Rzeczpospolitej. Tacy znani poza ziemią wadowicką, pochodzący z naszych terenów żołnierze antykomunistycznej partyzantki, to podporucznik Wojciech Stypuła, pseudonim Bartek, poległy na ziemi nowogródzkiej z rąk N K W D jeszcze w czterdziestym czwartym roku. W marcu czterdziestego piątego roku na Zamku Lubelskim zamordowany został, po, sparaliżowany po przesłuchaniach przez N K W D, U B i informację wojskową podpułkownik Edward Jan Jasiński, pseudonim Nurt, też pochodzący z Wadowic, wychowanek wadowickiego gimnazjum. A później to wielkie powstanie ogarnęło także ziemię wadowicką. Tradycje niepodległościowe na naszym terenie były wielkie, między innymi dlatego, że w okresie okupacji hitlerowskiej działała, działały tutaj bardzo silne struktury, między innymi Narodowej Organizacji Wojskowej, Polskiej Organizacji Niepodległościowej, Armii Krajowej, wreszcie Ruchu Ludowego i Batalionów Chłopskich. I rzeczywiście po zakończeniu okupacji hitlerowskiej większość tych ludzi walczących wszakże o Polskę wolną i naprawdę demokratyczną nie mogła się pogodzić z tym, co zaczęło dziać się na ziemiach polskich. Z rozpasaniem Sowietów i ich sługusów polskojęzycznych, z tym, że Polacy stanowili jakby obywateli drugiej kategorii Że w zasadzie wszystko, co kojarzyło się z rzeczywistą Polską, z okresem Polski międzywojennej, drugą Rzeczpospolitą, było negowane, było poniewierane. Żołnierze powracający z polskich sił zbrojnych na zachodzie byli inwigilowani, tak samo zresztą jak żołnierze konspiracji, którzy ujawnili się przed organami bezpieczeństwa. Te, ta polityka komunistów oraz przekonanie o tym, że może się wszystko zmienić, że Polska odzyska suwerenność, legły u podstaw, że już w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku na ziemi wadowickiej zaczęły odtwarzać się struktury konspiracyjne i porządkować, bez względu na ich wcześniejszą proweniencję polityczną. Przecież dowódca największego oddziału zbrojnego na ziemi wadowickiej, kapitan Mieczysław Wądolny, pseudonim Granit. Mylnie bardzo często mówi się Mściciel. Mściciel to była nazwa dowódcy, nazwa oddziału. To był oddział Burza, stanowiący jeden z batalionów Armii Polskiej w kraju, organizacji o zasięgu ponadregionalnym. To była organizacja, która działała zarówno w Małopolsce, jak i na Śląsku i na Dolnym Śląsku. Wywodził się z batalionów chłopskich. Podobnie z batalionów chłopskich wywodził się ostatni poległy na ziemi wadowickiej kapral Jan Sałapatek, pseudonim Orzeł, który zamordowany został dopiero podczas nieudanej próby ujęcia przez funkcjonariuszy bezpieczeństwa i ich agentów w styczniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku, a więc dziesięć lat po zakończeniu okupacji hitlerowskiej na ziemi wadowickiej. Parę miesięcy wcześniej polegli na pograniczu powiatu wadowickiego i żywieckiego ostatni żołnierze grupy Huragan, najpierw porucznika Henryka Dołęgowskiego Sana, a później podporucznika Jana Ziomkowskiego Śmiałego, Władysław Hajdyła z Suchej i Stefan Króliczak z Rzyk. To są ci ostatni polegli w boju, można powiedzieć, z bronią w ręku podczas obławy wspólnie prowadzonej przez dwie powiatowe komendy M O i dwa powiatowe urzędy bezpieczeństwa publicznego. Wielu zamęczono w Wadowickim Urzędzie Bezpieczeństwa. Do dzisiaj nie wiemy, co stało się z podchorążym Zającem, którego krojono wprost nożami rzeźnickimi podczas przesłuchania, wieszając go za ręce na drzwiach. Zamordowano Romana Żaka, którego tak skatowano, że jego wnętrzności lekarz spisujący protokół sekcyjny określił jako jedną miazgę. Przypomina to zresztą podobnie skatowanego w kilkadziesiąt lat później, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku Grzegorza Przemyka, który też z zewnątrz nie miał za wiele obrażeń, ale wnętrze było po prostu całkowicie zmasakrowane. Władysław Sordel z Rzyk rzekomo powiesił się na pasku w celi. Problem tylko w tym, że protokół zatrzymania i rewizji wyraźnie odnotowuje, że pasek został mu odebrany. Prowadzone jest także postępowanie w celu wyjaśnienia losów ciała kapitana Mieczysława Wądolnego, mściciela Granita.
Jak wiadomo, nad ranem czternastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku odebrał on sobie życie w okrążeniu K B W, U B i wojska w rodzinnej wsi Łękawica, rozrywając się granatem. Ciało jego zostało przetransportowane na dziedziniec Powiatowego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego w Wadowicach, to jest dzisiaj siedziba Komendy Powiatowej Policji. Wiemy, że całe grupy działaczy partyjnych, funkcjonariuszy milicji, U B chodziły oglądać to ciało, aż do późnego wieczora tego dnia. Po czym ostatnim śladem, że to ciało zostało przewiezione do Wadowic, jest notatka szefa Wojewódzkiego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego, odnaleziona w aktach obecnie przechowywanych w archiwum I P N, że ciało Wondolnego pochował P U B P w Wadowicach. Miejsce jego pochówku jest nieznane. Być może właśnie tam, pod dziedzińcem Komendy Powiatowej Policji, yy, jeszcze dzisiaj zachowały się szczątki ludzi, którzy niewinnie zamordowani zostali za Polskę, za to, że starali się przywrócić Polsce godność i wolność i nigdy nie oddano ich ciał rodzinie. Yy, wiadomo, że w latach siedemdziesiątych, kiedy rozbudowywano garaże komendy M O ówczesnej yy, i yy, utwardzano dziedziniec obecnego obiektu policyjnego, znaleziono jakieś kości. Bardzo szybko tą sprawę wyciszono. Nie wiadomo, co stało się z tymi kośćmi. Twierdzono zresztą, że były to kości zwierzęce. I proszę Państwa, jeszcze jeden apel. Tutaj w tym wypadku już do rodzin tych, którzy polegli, którzy zginęli. Tworzona jest baza danych, tak zwanych danych biometrycznych, danych biologicznych osób, które poginęły. Baza oczywiście oparta o kod D N A, a co za tym idzie, potrzebne jest zgłoszenie się osób bliskich, najbliższych tym pomordowanym, którzy mogliby dostarczyć materiał genetyczny, genetyczny do ewentualnych badań porównawczych w momencie, kiedy dojdzie do ekshumacji. Mam nadzieję, że również w Wadowicach do takich ekshumacji dojdzie, bo jest taki plan. Na razie po Warszawie prawdopodobnie dokonywane będą w Krakowie. Na koniec chciałbym serdecznie podziękować wszystkim Państwu za wzięcie udziału, organizatorom za piękne przygotowanie wszystkiego, obecnemu tu, na ręce obecnego tu księdza infułata, dla duszpasterzy celebrujących mszę. I chciałbym zaprosić serdecznie na kolejne obchody oraz prosić o podtrzymywanie tej pamięci w kolejnych latach. Dziękuję bardzo.
Mam nadzieję, że na przyszły rok spotkamy się jeszcze w większym gronie. Szkoda, że tak mało. Szkoda, że reprezentują tutaj władze samorządowe tylko klub Radnych. Klub Radnych, Wspólny Dom. Nie mamy władz, nie mamy flagi, powinny tu wisieć. To jest święto państwowe. To o czym świadczy. Ale nic, miejmy nadzieję, że w takim gronie, jeszcze większym gronie spotkamy się. Nawet bez flagi możemy tutaj przychodzić i zapraszam do odwiedzenia. Następną uroczystość tu na tym placu Solidarności będziemy obchodzić z okazji rocznicy smoleńskiej. Także już dzisiaj bardzo serdecznie zapraszam. No, to będzie bodajże dwunastego kwietnia w niedzielę, też o godzinie dwunastej. Zamówiliśmy mszę i spotkamy się tutaj. Złożymy wiązankę kwiatów i uroczyście tutaj oddamy hołd tym wszystkim, którzy zginęli pod Smoleńskiem. Dziękuję bardzo.